Pawle, przygotowujemy się do sesji w małżeństwie, która będzie w maju i chcemy na tą sesję zaprosić różnych ludzi, właściwie wszystkich, którzy mają coś wspólnego z małżeństwem. Po to rozmawiamy, żeby trochę odsłonić tajemnicę tego, tej sesji.
Mhm.
Mam wrażenie, rozmawiając z ludźmi, że wiele małżeństw czy, czy jest już takich trochę na Kościół obrażonych, nie?
A.
Że, że oni by tu już podeszli gdzieś tam, próbowali coś zrobić, ale zostali w jakiś sposób potraktowani i teraz oni no, nie widzą już sensu, żeby walczyć, nie? Żeby coś, że tu w Kościele mogą coś dobrego jeszcze usłyszeć. Wiele osób y, mówi mi tak, że no byłem u spowiedzi i ksiądz tam jakoś mnie potraktował, bo, bo jakoś tam według niego niemoralnie żyję, czy ocenił mnie. Y, I teraz y, co można powiedzieć takim małżeństwom? Też się spotykasz na spowiedzi z ludźmi, widzisz, jakie są potrzeby. Mógłbyś jakoś zachęcić takie osoby, które zostały w jakiś sposób potraktowane albo poczuły się w jaki, odrzucone w jakiś sposób?
Jak słyszę o tym, że ludzie przychodzą i mówią, że byli jakoś nieuczciwie potraktowani albo byli potraktowani zwyczajnie w sposób grubiański, jest mi zawsze bardzo przykro. Nie? Bardzo im współczuję tego, co się wydarzyło. Ja wtedy zawsze staram się zrozumieć, jakby, jaka była ich historia, jakby, jak to wyglądało, że zostali źle potraktowani. Czyli innymi słowy, bo to, co nas jakoś, myślę, najbardziej boli, jest wtedy, kiedy dostajemy w, mię- w miękkie podbrzusze. Nie? Kiedy jakoś się odsłaniam i zamiast dostać radę, pomoc, dostaję cios. Nie? Czyli ktoś przychodzi do spowiedzi i mówi o jakiejś bardzo bolesnej, trudnej dla siebie sytuacji i zamiast otrzymać wsparcie, no to dostaje strzał. I to wtedy boli sześć razy bardziej, niżeli powinno, nie? Niżeli może. I myślę sobie wtedy zawsze, że no to fajnie by było usłyszeć tak naprawdę, jaki jest, jaki jest problem, nie? Jaka jest jego historia, żeby raz pokazać mu, że ma prawo, aby czuć się źle, nie? Ma prawo przeżywać na przykład kryzys wiary, kościoła, nie wiem, księdza, że, że ten kryzys jest naturalny. Dwa, pokazać mu, że, że to nie jest całość Kościoła, jakby to, co spotkał. Po drugie, spróbować zaadresować tę jego pierwotną wątpliwość, nie? Czy, czy ten pierwotny problem, jakoś spróbować na, z nim jakoś się skonfrontować. A po trzecie, chyba takie najważniejsze, mówiąc szczerze, no to jest pokazać, że okej, jest Kościół, ale jest jeszcze Chrystus.
Nie? Czyli, że pomimo tego wszystkiego, co człowiek przeżywa, to Pan Bóg mu ciągle towarzyszy. Nie? Pan Bóg ciągle jest gdzieś tam z nim. Pan Bóg ciągle nie przestaje mówić do jego serca. I żeby spróbował zobaczyć konkretne sytuacje, kiedy się okazuje, że ten Pan Bóg był jakoś z nim, nie? Że go prowadził, że, go, że, że dalej z nim idzie, czego bardzo często efekt widzimy właśnie w naszym spotkaniu, nie? Bo to jest tak, że człowiek gdzieś dostał strzała od jakiegoś księdza, odszedł gdzieś bardzo daleko od Pana Boga, od Kościoła, ale zatoczył wielki okrąg i wraca znowu, nie? Poobijany, bolesny, ale pytanie zawsze jest, ok, ale dlaczego wraca, nie? Co go doprowadziło do tego miejsca? I myślę sobie, że właśnie ten, czy że chodzi o znalezienie właśnie tego, który sprawił, że człowiek jakoś zaczyna wracać, zaczyna się pytać, że daje znowu szansę Kościołowi, wspólnocie i tak dalej.
Daje albo nie daje, bo dzisiaj rośnie taka grupa ludzi, też małżeństw, które mówią, Pan Bóg tak, Kościół nie.
Mhm.
I to jest takie trochę, to co mówisz, trochę tak brzmi, może zabrzmieć niektórym przynajmniej, że no skoro ja mogę, tutaj jest jeszcze Pan Bóg, tak?
Mhm.
No to w sumie po co mi Kościół, nie? To ja się będę modlił albo nie będę modlił się. Natomiast my chcemy troszkę pokazać, że, że to nie jest tak, że Kościół i Pan Bóg to jest coś innego, tylko jest to samo, nie? I, i tak jak Pan Bóg przyjmuje człowieka takim, jakim jest, po to, żeby go przemienić, a nie odwrotnie, mam przyjść przemieniony i Pan Bóg mnie przyjmie, to po to jest Kościół chyba, nie?
Czyli Kościół jest tak de facto, to, jest, to są ludzie, którzy towarzyszą człowiekowi, nie? W jego zmaganiach czy jego spotkaniu z Panem Bogiem. Ja, dla mnie jest jasne, czy może inaczej, ja gdzieś tam wewnętrznie mam takie przeczucie, nadzieję, przeczucie, że jeżeli ktoś na serio traktuje wiarę z Panem Bogiem, to on kiedyś jednak to koło zatoczy. Nie? To znaczy, że nie mówię, że przyjdzie i, i nie wiem, i, i uzna, że tamta historia, która była wcześniej, jakoś jego bolesnego starcia, tak naprawdę nie była istotna. Nie, ona była bardzo ważna, była bardzo istotna. Natomiast Pan Bóg z człowieka nie rezygnuje, nie? I Pan Bóg jednak, ja wierzę, że człowieka do wspólnoty powołuje. Więc jeżeli więc mnie, Pan Bóg ze mnie nie rezygnuje, nawet jeżeli ja pójdę bardzo daleko, będę obrażony, to Pan Bóg mi nie przestaje towarzyszyć i mnie gdzieś tam jednak do tego Kościoła prowadzić będzie, nie? W takim czy innym stopniu. Ale ten, to spotkanie gdzieś mam wrażenie, że będzie, co też jest szansą dla Kościoła na nawrócenie. Nie? To znaczy, że ja mam taką też nadzieję, że jeżeli ludzie odchodzą od Kościoła, to Kościół pewno jakby to zauważy, nie? Że, że, że coś jest bardzo nie tak, że ktoś został zraniony, że ktoś został nieuczciwie potraktowany, mhm. albo że Kościół mówił w sposób zupełnie niezrozumiały i że Kościół zwyczajnie się nawróci, no bo to jednak też jest przecież Kościół tego wezwany.
Odważna teza w Kościele. Mówię, ksiądz mówi, że Kościół się musi nawrócić.
Mówię, jestem człowiekiem nadziei. <laughs>
No i ja, te, ja też mam takie spojrzenie właśnie, że my musimy się nawrócić, żeby zobaczyć w człowieku brata, tak? A nie, nie przez pryzmat e, miłości Chrystusa, a nie naszej, naszych oczekiwań, czy naszej takiej e, sprawiedliwości.
Dla mnie jest kluczowe to, jakby daje mi bardzo dużo do myślenia to spotkanie Pana Jezusa z, z Samarytanką przy studni. Kobieta przychodzi do studni w najgorętszej godzinie dnia, kiedy się nie chodziło po wodę. Nie, wtedy się nie chodziło po wodę. Chodziło się rano, kiedy było spokojnie, kiedy nie było gorąco. Dlaczego chodziło w najgorętszej, najgorętszej godzinie? No dlatego, żeby tam nie było nikogo, bo była wyszydzana. Nie?
Mhm.
Miała bardzo pokomplikowaną historię matrymonialną, miała wielu mężów, żyła w konkubinacie i, i teraz jakby spotykała dotychczas ludzi, którzy z niej szydzili, którzy ją wytykali palcami. I teraz spotyka Jezusa. Nie? Spotyka Jezusa. I dzieje się coś niesamowitego, bo kiedy Jezus mówi o niej prawdę, nie? Bo mówi o niej prawdę, mówi o niej, miałaś tylu, tylu mężów, tak? I z tym, którym aktualnie żyjesz, nie jesteś, nie jesteś zamężna. I ona potem, jak usłyszy, usłyszy tę historię od Jezusa, to idzie do wszystkich z wielką radością, że ktoś jej powiedział prawdę. Nie? Mówi, mówi o radości. I teraz więc chodzi o takie towarzyszenie człowiekowi w sytuacji życia, w jakiej on jest.
Mhm.
Nie? Znaleźć człowieka tam, gdzie on jest, w pokomplikowanych historiach, ale znaleźć człowieka tam, gdzie on jest i w taki sposób pokazać mu Chrystusa, co jest też związane pewnie z prawdą, nie? Z mówieniem o sytuacji, ale w taki sposób, aby mówienie w prawdzie było zawsze mówieniem w miłości.
Mhm.
Nie? To miłość mówi prawdę, a nie potępienie mówi prawdę. I to jest właśnie w ogóle niesamowita różnica. Zarówno Pan Bóg, jak i zły duch mówią prawdę o człowieku. Tylko że u jednego ta prawda prowadzi do zbawienia, a drugiego do potępienia.
Mhm.
Nie? Więc obyśmy, mówiąc w Kościele, mówiąc o prawdzie, uczyli się jednak od Pana Boga.
No, no.
<laughs> Nie? Żeby ta prawda była, prowadziła do zbawienia, do uratowania człowieka, a nie do jego potępienia.
Mam taki przykład z tego, co mówisz, taka kobieta u studni, kobieta po rozwodzie, młoda, no, rozwód, po prostu mąż ją zdradził, rozwód.
Mm.
Trudna sytuacja, przychodzi do kościoła, wchodzi i słyszy z ambony, ci rozwodnicy, nawróćcie się, co wy tu w ogóle robicie w tym kościele, nie?
Mm.
I to jest takie właśnie popatrzenie, no, no i co ona ma powiedzieć, nie? I mówi, chciałem wyjść z tego kościoła, tylko było mi głupio wstać, bo by wszyscy wiedzieli, że to o mnie chodzi, nie?
No tak.
Natomiast Pan Bóg tak nie patrzy, nie? Pan Bóg tak nie mówi.
I myślę sobie, mówiąc szczerze, że jeżeli szukamy, szukamy sposobów działania Pana Boga, to myślę sobie, że to, że się spotkaliście, tak, ty i ta kobieta, Też nie jest jakoś tam przypadkowe. To znaczy Pan Bóg y, działa przez ludzi i działa w konkrecie. Nie? Nie tylko w oderwaniu od innych ludzi, w sercu człowieka, ale też przez spotkania. To znaczy Kościół to nie jest ksiądz, który mówi zambony, nie? Kościół to jest wspólnota, to są ludzie. To znaczy, że, że działanie Pana Boga, jeżeli mówimy o działaniu przez Kościół, no to jest też działaniem przez takie spotkania gdzieś w pracy, na ulicy, wśród znajomych, w rodzinie. To też jest Kościół. I to też jest działanie przez Kościół. Więc jeżeli my w takich sytuacjach, tak jak mówiłeś o Jezusie, który jest na uczcie u Mateusza, i jesteśmy w stanie przyjąć drugiego człowieka, no to, no to, to już jest Ewangelia.
Tak jest. No i taki Kościół chcę Wam pokazać. Zapraszamy wszystkich, którzy czują się skrzywdzeni, odrzuceni, mhm. czy w jakiś sposób pominięci w Kościele, żeby przyszli do Kościoła, który jest takim Kościołem, który Bóg pokazuje, jaki On jest naprawdę i Was przyjmuje.
A przynajmniej staramy się, żeby był coraz bardziej.
Coraz bardziej. Także zapraszamy też na sesję w maju, dwudziestego trzeciego dwudziestego czwartego maja. Chcemy Was przyjąć do Kościoła takiego, tak przyjąć, jak przyjmuje Chrystus. Zapraszamy.
Zapisy przez stronę centrum mocni w duchu kropka p l. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.